Witajcie drodzy widzowie w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Dzisiaj nie tylko to, co się dzieje na światowych kortach, choć dzieje się oczywiście dużo, ale nie aż tak dużo i nie aż tak pozytywnie, jakbyśmy chcieli, jeśli chodzi o polskich tenisistów. Porozmawiamy sobie o Idze Świątek i szukaniem złotego środku w przekazie medialnym pomiędzy tymi sensacjami, domysłami, szukaniem tak naprawdę dziury w całym przez dziennikarzy, przez media, poprzez clickbaitowe tytuły, a pomiędzy tą ciszą, która trzeba przyznać, że w sztabie Igi istnieje już od kilku dobrych tygodni, o tym, że ten przekaz informacji jest bardzo, ale to bardzo małostkowy i czy na pewno jest to najlepsza droga do porozumiewania się z kibicami oraz z dziennikarzami. Oczywiście porozmawiamy sobie też o Hubercie Hurkaczu, który niestety odwołał się z turnieju w Szanghaju, przez co straci tytuł nie tylko w stolicy Chin, ale przede wszystkim 1000 punktów do rankingu ATP i prawdopodobnie wypadnie z czołowej dziesiątki. Przeanalizujemy sobie chwilę mecz Magdaleny Fręch oraz wybrałem dla Was dwie takie ciekawostki z turnieju w Pekinie. Totalnie dwie różne historie, natomiast myślę, że bardzo, ale to bardzo ciekawe. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby być z nami na bieżąco. Do dyskusji w komentarzach, bo myślę, że tematy dzisiaj będą dosyć ciekawe oraz oczywiście jeśli filmik Wam się spodoba, to do lajkowania. Jak widzicie, jestem sam, Agaty ze mną dzisiaj nie ma, jest ona w Barcelonie, relacjonuje już zbliżające się przyjście Wojtka Szczęsnego do FC Barcelony, także jej dzisiejsza nieobecność jest jak najbardziej do wybaczenia i mam nadzieję, że Wy również jej wybaczycie. Zacznijmy od poszukiwania tego złotego środka i omówienia sobie tej sytuacji, którą mamy w tym momencie, jeśli chodzi o przekazy medialne co do Igi Świątek, ponieważ widać, że media, dziennikarze ścigają się w tym momencie, kto tak naprawdę dojdzie jako pierwszy do informacji, czy faktycznie Iga zagra w kolejnych turniejach, czy też nie. Mieliśmy już nieprawdziwe informacje, jeśli chodzi o to, czy Iga zagra w Tokio, czy nie, choć nie była w ogóle tam zgłoszona. Dziennikarze, którzy nagle tutaj się chwalą, że mają informacje ze sztabu Igi Świątek, że ona nie miała planów zagrać w Tokio, to są ci sami ludzie, którzy jeszcze 2 tygodnie temu mówili, że mają potwierdzenie z teamu Igi Świątek, że ona zagra w Seulu. Także tutaj naprawdę widać, że weryfikacja tych informacji jest bardzo trudna. Mamy do czynienia z bardzo dużą dezinformacją. Oczywiście Iga Świątek to jest temat, który się bardzo klika, każdy chce być pierwszy, każdy chce tutaj wiedzieć wszystko jak najlepiej, jak najbardziej mieć insiderskie wiadomości, natomiast no, ewidentnie tutaj widać w wielu przypadkach dosyć duży brak profesjonalizmu, szukania, że tak powiem, takiej dziury w całym, która tak naprawdę kompletnie do niczego nie prowadzi. Natomiast to, jak mówię, absolutnie potępiam to, co się dzieje w ostatnich tygodniach, to w jaki sposób tutaj wszyscy starają się Prześcigać z tymi informacjami, kiedy, gdzie, jak zagra Iga Świątek, czy wystąpi w Wuhan. Dzisiaj mieliśmy kolejną informację, że dotarł jeden z dziennikarzy, nie chcę cytować, nie chcę tego powielać, kto to był, że nie zagra na pewno w Wuhan, nie podając nawet źródła, także to są naprawdę niezłe kwiatki nam wychodzą w ostatnich dniach, jeśli chodzi o polskie dziennikarstwo tenisowe. Natomiast chciałbym się też przyjrzeć drugiej stronie, ponieważ mam wrażenie, że mamy taki trochę syndrom oblężonej twierdzy, jeśli chodzi o to, jakie komunikaty wychodzą od sztabu Igi Świątek. Nie mówię, że sama Iga Świątek ma zabierać głos. Jeśli faktycznie chce odpocząć, chce się wyciszyć, nie ona musi chodzić po mediach, nie ona tutaj musi jasno komunikować, co się dzieje, ale myślę, że wystarczyłoby jedno tak naprawdę wystąpienie, czy to menedżerki, czy to kogoś ze sztabu, klarowne, jaka jest w tym momencie sytuacja, dlaczego jest tak długa przerwa, co się dzieje, jeśli chodzi o czy to zdrowie, czy to może jeśli to są zbyt bardzo mocne sprawy osobiste, to oczywiście to zostawiamy, ale żeby wystosować taki jeden prosty komunikat, który utnie te wszystkie doniesienia, te wszystkie domysły, które moim zdaniem po prostu nie sprzyjają również wizerunkowi Igi Świątek. Moim zdaniem to nie jest w jej interesie, aby takie rzeczy się pojawiały. I myślę, że zarządzanie tą sytuacją też nie jest najlepsze, tak jak wspomniałem przed chwilą. Nie wyobrażam sobie, żeby czołowy piłkarz na świecie, czołowy koszykarz, czy też przedstawiciele innych sportów oraz ich otoczenie, gdyby miała taka sytuacja, że dana osoba, dany sportowiec omija kolejne, kolejne mecze, kolejne turnieje, żebyśmy nie mieli jasnej, klarownej informacji, co tak dokładnie się dzieje, co jest faktycznie tego przyczyną. I tutaj prowadzenie tej sytuacji, którą mamy na sam koniec tego sezonu, jest dosyć dziwna, przede wszystkim dlatego, że nie mamy klarownej, jasnej informacji, dlaczego dokładnie dzieje się tak, a nie inaczej, ponieważ Iga Świątek sama też trochę kręciła się, jeśli chodzi o te swoje wypowiedzi, że ona nie chciała wcale tej przerwy, mówiąc podczas konferencji na US Open, że taka długa przerwa mogłaby tylko i wyłącznie ją wybić z rytmu. Do końca się z tym nie zgadzałem, ale skoro tak myślała, to dlaczego w tym momencie jest o 180 stopni inaczej? To są dosyć ciekawe dla mnie kwestie, które moim zdaniem można by było zadusić tak naprawdę totalnie w zarodku. Mogłoby tutaj absolutnie nie być tego tematu, ale niestety przez to, że nie ma klarownych, jasnych komunikatów, przez to, że cały sztab Igi medialnie również się zamyka, kompletnie temu nie pomaga. I nieważne tak naprawdę, czy Iga Świątek zagra w Wuhan, czy pojedzie na jeden turniej do Azji, co moim zdaniem nie ma zbyt dużego sensu poza gonieniem rankingowym, ponieważ Po Wuhan przed WTA Finals mamy kolejne 3 tygodnie przerwy, więc tutaj tak naprawdę ten rytm meczowy nie będzie nie wiadomo jak podtrzymany. Ale żebyśmy znali genezę tego, dlaczego Iga Świątek odwołuje się z kolejnych turniejów, dlaczego odpuszcza te turnieje, czy to jest przygotowanie już pod kolejny sezon, czy tak naprawdę Polka totalnie już odpuszcza ranking, czy chce się skoncentrować tylko i wyłącznie na WTA Finals, ale też nie jest to do końca priorytetem i chce po prostu wdrażać kolejne elementy do swojej gry, faktycznie zmienić pewne schematy, pewne rzeczy, które nie funkcjonowały w ostatnich tygodniach i wtedy to rozumiem, ale żeby była faktycznie taki przekaz, żebyśmy wiedzieli, co dokładnie się dzieje, ponieważ mam takie wrażenie, że nie zdaje sobie w tym momencie sztab Igi Świątek do końca sprawy z tego, że to, że kibice się interesują tenisem, to, że kibice uwielbiają Igę Świątek, lubią oglądać jej mecze, chcą przeżywać jej sukcesy, przez to zarabia ogromne pieniądze. To też oczywiście jest zasługa tego, że to zainteresowanie jest bardzo duże, ma kolejne kontrakty reklamowe i to jest oczywiście oczywiste, znakomite, jak tego w żaden sposób nie neguję, ale warto żeby było, żeby po prostu też wyjść z jakimś jasnym komunikatem do drugiej strony, aby po prostu opisać, co dokładnie się dzieje. I tak jak mówię, to nie musi być sama Iga Świątek, ona niech się skoncentruje na pracy, jeśli faktycznie czuje, że jest zmęczona kamerami, mediami, otoczką, nie ma żadnego problemu. Tylko warto by było, żeby po prostu poprowadzić to PR-owo z takiej strony, żeby było wszystko klarowne i jasne dla kibiców, dla organizatorów różnych turniejów, którzy sprzedają bilety, mając pewność, nadzieję, że Iga Świątek faktycznie wystąpi w tym turnieju, później okazuje się, że jest zupełnie inaczej i myślę, że tutaj ten sposób komunikacji nie jest do końca dobry. Ta zmowa milczenia nikomu nie służy, ani temu, aby przestały się pojawiać różne dziwne informacje, domysły, ani żeby tak naprawdę kibice również nie wiedzieli, co się dokładnie dzieje i dlaczego Polka się z kolejnych turniejów odwołuje. Myślę, że w dzisiejszych czasach, nawet jeśli może to być męczące, opłaca się, po prostu opłaca się sportowcom żyć dobrze z mediami, żyć transparentnie, jeśli chodzi o swoje życie zawodowe, czyli przekazywanie informacji, jasnych informacji, to dlaczego gdzieś gramy, dlaczego nie, jakie są nasze kolejne plany. Po prostu bardziej się to opłaca, tak jak mówię, wizerunkowo. Rozumiem, że zaraz ktoś tu może powiedzieć, że Iga zrobiła swoje, nie musi się interesować nikim, może sobie robić co chce. Okej, natomiast mamy dzisiaj takie czasy, że żyjemy w czasach mediów społecznościowych, które mają bardzo duży wpływ na opinię publiczną i trzeba przyznać, że to nie jest też dla zawodników bez znaczenia. Dlatego też uważam, że pewnego rodzaju wywiady, z tego co słyszę, jest bardzo ciężko umówić się z kimkolwiek na wywiad ze sztabu Igi Świątek, a jeśli jest już taka szansa, to jest prośba o to, żeby po prostu wysłać suche pytania, później pojawią się internetowo odpowiedzi na te pytania. Nie na tym polegają wywiady, nie na tym, nie chodzi o to, żeby tutaj z tych wywiadów po prostu odpowiadać formułkami, tylko żeby kibice również czasami się czegoś ciekawego dowiedzieli. Dziennikarz musi mieć okazję, nawet jeśli się to nie uda, złapać za słowo, wychwycić jakieś słowo, podrążyć temat, jeśli chodzi o wywiad. Natomiast z tego co widzę tutaj też jest... Okej, Lucjan też chciał się włączyć tutaj do tej dyskusji, ale z tego co słyszę nie ma też takiej inicjatywy, jeśli chodzi o te rozmowy. Jest raczej, jeśli już jest, to po prostu staramy się to odbębnić jako przykry obowiązek i to po prostu nie wpływa dobrze na to, w jaki sposób w ostatnich tygodniach, miesiącach jest przedstawiana gra Igi Świątek. Może nie gra, ale te wszystkie domysły, to wszystko, że ludzie starają się poszukać trochę przyczyn tej gorszej dyspozycji, gorszej formy, natomiast nie mamy takiego jasnego, czystego, jednostronnego przekazu ze strony zarówno Igi, jak i sztabu. Myślę, że to by na pewno odświeżyło mocno sytuację, atmosferę i sprawiło, że nie bylibyśmy świadkami aż tak wielu domysłów, bezsensownych informacji i tak naprawdę tego ścigania się w mediach tutaj a propos tego, kto szybciej, kto większą głupotę niestety napisze. Także myślę, że tutaj problem, może to jest trochę zbyt duże słowo, natomiast ta sytuacja wymaga tego, aby dwie strony się gdzieś spotkało, ponieważ tak jak mówię, w dzisiejszych czasach to, jaki jest przekaz medialny, to w jaki sposób się przedstawia sportowców, znanych ludzi, jest oczywiście bardzo ważne, nie oszukujmy się i myślę, że Idze Świątek, może nie samej Idze, bo tak jak mówię, ona musi się skupiać przede wszystkim na sporcie, nie musi się skupiać na mediach, ale myślę, że ludziom, którzy dbają o jej wizerunek, powinno po prostu na tym zależeć i na tym kropka. Jeżeli chodzi o Huberta Hurkacza, Hubi przegrał niestety w drugiej rundzie turnieju ATP w 500 w Tokio z Amerykaninem Draperem, który przecież niedawno był w półfinale US Open i trzeba przyznać, że tutaj nie był Polak faworytem tego spotkania, pomimo tego, że ma on wciąż korzystny bilans z Amerykaninem. Przed tym spotkaniem było to 3-1, teraz jest to niestety 3-2, ale bardziej niepokojącą wiadomością jest to, że Hubert Hurkacz nie wystąpi w turnieju w Szanghaju, nie obroni swojego tytułu w ATP Masters 1000 i straci właśnie taką liczbę punktów do rankingu, więc to jest na pewno wiadomość, która jest bardzo, ale to bardzo przykra. Hubert podkreślał podczas turnieju w Tokio, że nie jest na 100% gotowy do gry, więc nie oczekuje zbyt wiele. Natomiast w takim razie rodzi się pytanie, po co tak naprawdę jechać na turniej, kiedy nie jest się w 100% gotowy do gry, ponieważ bądźmy szczerzy, to nie jest turniej młodzików czy kadetów do 14-16 lat, że tutaj na jednej nodze Hubert sobie poradzi, tylko najwyższy światowy poziom. Jeśli Hubert nie czuje się do końca dobrze, to myślę, że nie jest... Oczywiście, może chciał spróbować, może chciał w Tokio spróbować, jak faktycznie będzie się czuł na korcie meczowym, ale skoro powiedział po wygranym meczu, że nie czuje się najlepiej, no to widać, że tutaj myślę, że płaci trochę cenę Hubert za to, jak szybko chciał wrócić do gry. Pamiętajmy po zabiegu. Ja wiem, że Djokovic, że Taylor Fritz wracali też dosyć szybko po kontuzji kolana. Natomiast no, było widać na filmikach, że to kolano Huberta naprawdę wygląda nie najlepiej, jeśli chodzi o nawet sam aspekt wizualny. Myślę, że oczywiście można się rehabilitować 10-12 godzin, można robić wszystko jak najlepiej się da, żeby wrócić do zdrowia. Natomiast tkanki, ścięgna, nasze ciała są skonstruowane wciąż w taki sam sposób, jak to było zanim jeszcze technologia się rozwinęła i po prostu Hubert chyba przeszarżował, jeśli chodzi o to, jak szybko wrócił do gry, patrząc na to, że nie był sobą zarówno podczas turniejów w Cincinnati, w Montrealu, czy też US Open. Podczas turniejów azjatyckich również nie jest sobą. Widać, że po rozstaniu się z Craigiem Boytonem Hubert też nie ma prawdopodobnie takiego mentora, który by postawił sprawę jasno. Hubert, w tym momencie nie jesteś gotowy do gry na 100%. Może to jest najlepszy czas, żebyś po prostu odpuścił, odpoczął. Nawet nie minimalizował tych strat, jeśli chodzi o ranking, bo skoro się odwołuje z Szanghaju, no to widać, że zaniechano nawet tego, żeby po prostu postawić jasno tę sprawę również i powiedzieć sobie, ok, koncentrujemy się na przyszłym sezonie, masz być gotowy na 100% do tego, aby wrócić do gry i wtedy wracamy do turniejów. Natomiast takie granie na pół gwizdka myślę, że nie polepsza jego ani stanu fizycznego, bo wciąż po prostu ma swoje problemy i wciąż musi się z nimi zmagać, a do tego wszystkiego na pewno mentalnie też sobie nie pomaga, przegrywając mecze, nie czując się najlepiej na korcie, więc tutaj myślę, że po prostu płaci Hubert trochę cenę za to, jak szybko chciał wrócić do gry po zabiegu podczas Wimbledonu. Także życzymy przede wszystkim teraz Hubertowi, aby wrócił jak najszybciej do zdrowia, aby był zdrowy i mógł nas cieszyć oczywiście swoją najlepszą grą, ale przede wszystkim, aby to odbywało się w pełnym zdrowiu, aby mógł to robić na 100% swoich możliwości. No dobrze, wróćmy trochę na kort. Magdalena Fręch melduje się w trzeciej rundzie turnieju w Pekinie. Polka pokonała Amerykankę Parks 6-4 w trzecim secie. Polka miała trochę problemów w pierwszym, przegrywała 1-4, później wygrała 5 gemów z rzędu, dzięki czemu wygrała pierwszą partię.
Trzeba przyznać, że tutaj był to bardzo trudny mecz. Przeciwniczka grała bardzo, ale to bardzo mocno i miała trochę problemów na samym początku z tym, żeby przyzwyczaić się do tych warunków, jakie postawiła Amerykanka. Trzeba też przyznać, że jej przeciwniczka przeszła przez eliminację, więc tutaj również kilka meczów zdążyła już zagrać na tej nawierzchni w tych warunkach. Natomiast Magdalena oczywiście duża zmiana czasowa po tym turnieju w Guadalajarze. To było bodajże około 14-15 godzin różnicy, także naprawdę jetlag musiał być dosyć solidny i tutaj oczywiście Polka trochę odpoczęła, ale mimo wszystko warto podkreślić to, że dobrze się odnalazła w tych najważniejszych momentach i na pewno ta pewność siebie, którą zbudowała podczas wygranego turnieju w Guadalajarze, pomogła jej tutaj wygrać to spotkanie. No i w tym momencie Polka znajduje się na 29 miejscu w rankingu live, czyli jest to jej najwyższe, kolejne miejsce najwyższe w tym rankingu i gdyby Polka faktycznie w kolejnym notowaniu WTA znalazła się na takiej pozycji, to byłaby już czwartą Polką z najlepszym rankingiem w historii naszego tenisa, także na pewno osiągnięcie bardzo, ale to bardzo duże. No i teraz to, co obiecałem Wam na początku, czyli dwa totalnie skrajne przypadki, czyli Rebeka Szramkowa ze Słowacji oraz Shuai Zhang z Chin. Chinka przegrała 24 spotkania z rzędu i tutaj w końcu w Pekinie zdołała tę klątwę przerwać i zaczniemy sobie od jej przypadku. Natomiast z drugiej strony Słowaczka, która wygrała 13 na ostatnich 14 spotkań, notując po drodze finał turnieju WTA 250 w Monastirze, wygrywając turniej WTA 250 w Hua Hin. No i teraz kolejna niespodzianka, którą była w stanie sprawić, pokonała Aleksandrową, także tutaj warto się pochylić nad tymi dwoma innymi przypadkami i chciałbym tutaj Wam przybliżyć tę historię i jak dużą rolę odgrywa psychika w tenisie, ponieważ Chinka, która najpierw wygrywa pierwszą rundę tego turnieju, wygrywając z Amerykanką Kessler 7-6, 7-6, na drugi dzień pokonuje Emę Navarro, czyli jak to się dzieje, co tu się wydarzyło, że Chinka, która 24 mecze przegrała z rzędu, wygrywa pierwszą rundę i później wygrywa z zawodniczką z czołowej dziesiątki. Otóż niestety również miałem taką nieprzyjemną historię, nie było to aż 24 spotkania, ale kilkanaście. Nie chcę się tutaj porównywać oczywiście, bo to jest dużo wyższy poziom, natomiast kiedy wychodzi się już podczas takiej czarnej serii, że tak powiem, tragicznej sportowo serii dla tenisisty, kiedy to już jest kilkanaście porażek z rzędu, to tak naprawdę wychodzisz na kort I każda najmniejsza sytuacja, która nie idzie na twoją korzyść, sprawia, że twoje morale totalnie spadają i tak naprawdę bardzo ciężko jest ci wyjść z dołka, bardzo ciężko z każdym kolejnym przegranym meczem jest ci uwierzyć w siebie i w to, że będziesz w stanie wygrać ten mecz. Bardzo, tak jak mówię, jesteśmy bardzo łatwo podatni na to, że kiedy nie idzie coś po naszej myśli, bardzo łatwo można popaść w kryzys i po prostu grać coraz gorzej w danym meczu. Natomiast kiedy gramy powiedzmy nieźle w danym meczu, jest bardzo bliski wynik, to nie mamy kompletnie pewności siebie i wtedy tak naprawdę przegrywamy te najważniejsze piłki, te ważne, te big points tak zwane, wtedy tak naprawdę wychodzi ten totalny brak pewności siebie i co z tego, że po 4 byliśmy w stanie utrzymać kroku rywalowi, skoro później te najważniejsze gemy wygrywa przeciwnik. Natomiast kiedy ta passa w końcu zostaje przerwana, myślę, że kiedy Chinka wyszła po wygranym meczu na rozgrzewkę na drugi dzień przed meczem z Emmą Navarro, to nagle okazało się, że wszystko jest dużo łatwiejsze, że tak naprawdę ona to wszystko potrafi, ona świetnie potrafi grać w tenisa, tylko była totalnie ta blokada, jeśli chodzi o głowę i ten kolejny mecz, w którym naprawdę świetnie się zaprezentowała Zhang, pokazał jej na pewno to, że warto było przetrwać te trudne chwile, żeby poczuć się w taki sposób, w jaki poczuła się na pewno po wygranym meczu z Emmą Navarro, więc tutaj warto podkreślić to, jak ważna jest głowa, jak ważna jest pewność siebie, kiedy jedno zwycięstwo tak naprawdę może wszystko zmienić i tutaj warto przejść właśnie do Rebeki Szramkowej, którą widziałem podczas turnieju w Porto w lutym, podczas turnieju ITF 75. Nie była w stanie przejść drugiej rundy w tym turnieju, natomiast jeden turniej w Monastirze, w którym dotarła do finału, pokazała sobie, że może w tym głównym cyklu grać z najlepszymi zawodniczkami na świecie. Może tam nie była obsada nie wiadomo jak mocna, natomiast to był jej życiowy sukces, który popchnął ją w zupełnie inne rewiry, jeśli chodzi o pewność siebie. Pamiętajmy, że Szramkowa musiała, grając w niedzielę, musiała przelecieć do Hua Hin, gdzie jest 6 godzin różnicy, i zagrać kolejny mecz we wtorek, ale kiedy jesteśmy pewni siebie, kiedy mamy ten entuzjazm w sobie, kiedy mamy właśnie tą energię, która sprawiła, że byliśmy w stanie osiągać tak dobre wyniki, to sprawia, że nie czujemy zmiany czasu, innych nawierzchni, że tak naprawdę te podróże nas nie męczą. To wszystko jest tylko i wyłącznie w głowie. Szramkowa wygrywa turniej w Hua Hin. Dzisiaj dokonuje kolejnej sensacji, pokonuje Aleksandrową i melduje się w trzeciej rundzie turnieju WTA 1000, czyli jak ważny jest mental, szczególnie u takiej zawodniczki jak Szramkowa, który ma naprawdę ogromny potencjał, jeśli chodzi o ofensywę.
Ogromny potencjał, jeśli chodzi o to, w jaki sposób może rozgrywać akcje na swoich warunkach i tutaj pewność siebie gra kluczową rolę i widać to, że tak naprawdę jeden turniej był w stanie ją popchnąć od razu do czołowej, no już teraz prawdopodobnie okolicy 50. miejsca w rankingu, więc to jest naprawdę niesamowity skok i pokazuje, jak jeden tydzień w tenisie może zmienić wszystko u tych właśnie zawodniczek, które może nigdy jeszcze się nie przydarły do tego najwyższego poziomu, ale właśnie tam aspirują. No i też można się zastanowić, jak wielu zawodniczkom, które miały potencjał na to, aby dotrzeć do tych wyższych miejsc w rankingu, nigdy nie były w stanie tego potencjału wykorzystać, nigdy nie poczuły tego zastrzyku pewności siebie przez jeden dobry tydzień, jeden dobry turniej i tak naprawdę nigdy się nie wybiły do czołowej 50 na przykład rankingu. Także to jest na pewno bardzo ciekawe zagadnienie i pokazuje tylko i wyłącznie to, jak głowa w tenisie jest ważna. No dobrze, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Oczywiście dajcie znać, co sądzicie o tym przede wszystkim, jeśli chodzi o Huberta Hurkacza i o Igę Świątek. Czy Waszym zdaniem również jest Wasza optyka na to, że ten przekaz medialny mógłby być bardziej klarowny? Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do tego, aby wesprzeć nas, jeśli tylko byście chcieli, symboliczną kawką. Link tutaj macie oczywiście pod filmikiem. I widzimy się już niedługo, może nawet w niedzielę, jeśli plan gier będzie dla nas, dla naszej polskiej strefy czasowej łaskawy, to zobaczymy się podczas transmisji live z meczu Magdalena Fręch kontra Rosjanka Schneider. Także trzymamy kciuki za to, aby organizatorzy nam tutaj pomogli w tym, aby godzina nie była zbyt wymagająca i mam nadzieję, że do zobaczenia.